Hech, Pomoszek i ty napisał zabij się. Challenge accepted. O, przypadkiem mam tylko to. Spróbujmy. Hmm. Hmm. Sami widzicie, tego challenge'u nie da się wykonać. Krecik napisał zrób saltito.
Zimno mi? Głowę że
Dobrze, nie? Powiedzcie, że jo.
Nie. A zrób dwa w powietrzu.
Jakiś tam Filip napisał zaruchaj. Jest to, przyjacielu, możliwe, ale bez odpowiedniego. Jest to, przyjacielu, możliwe, ale bez odpowiedniego sprzętu nie pyknie. Potrzebne będą nam kieliszek i nie muszę mówić co. Oczywiście sok z jabłek albo z gumi jagód, jak to woli. Teraz wypełnimy nasz kieliszek sokiem z gumi jagód. Dobrze, nasz sok jest już nalany, więc jedyne co zostaje to zdrówko. Teraz mogę przejść do challenge'u. Jestem fajny, napisał. Wskocz do wody. Plusk, plusk.